Dzień dobry, spotykamy się kolejny raz z Państwem, tym razem przed przejściem Świdnickim, które władze Wrocławia planują zlikwidować, mają tam postawić galerię sztuki. Przejście ma iść ziemią, ma być tutaj kolejne utrudnienie na ulicy Kazimierza Wielkiego i dla pieszych, bo będą stali na światłach, i dla osób, dla kierowców samochodów, którzy będą jeździli samochodem.
Przekazuję głos
Koledze Robertowi Grzechnikowi, numerze 2, kandydatowi do Sejmiku Wojewódzkiego, okręg numer 1, miejsce drugie.
Protestujemy dzisiaj przeciwko wydawaniu publicznych pieniędzy na inwestycje, które szkodzą mieszkańcom. Jak sama nazwa wskazuje, przejście powinno służyć do bezkolizyjnego przechodzenia przez skrzyżowanie. Tutaj mamy sytuację taką, w której urzędnicy chcą zrobić z przejścia galerię sztuki. Spowoduje to korki na ulicy Kazimierza Wielkiego, ponieważ powstają tutaj kolejne światła. Spowoduje to także to, że piesi będą narażeni na wypadek, ponieważ będą na skrzyżowaniu kolizyjnym tramwajami oraz samochodami. Inwestycja będzie kosztowała kilkanaście milionów złotych, co narazi nas wszystkich mieszkańców na straty. Co tutaj jeszcze powiedzieć? Do tego nieznane są także koszty utrzymania instalacji. Jak przypominam, że powstanie tutaj instalacja z włókna szklanego, taka sama jak na Stadionie Olimpijskim Miejskim. Jest to samoczyszcząca się instalacja, za której czyszczenie płacimy co roku. Oddam może głos panu Robertowi Maurerowi, kandydatowi na prezydenta Wrocławia.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Aura nam nie sprzyja, ale nie sprzyjają nam także nowe pomysły władz Wrocławia.
A możecie nie blokować drogi państwo?
Pomysły, które nie mają na celu stworzenie przyjaznych dla mieszkańców, dla użytkowników naszego pięknego miasta nowych ulepszeń, inwestycji, tylko są kolejną dewastacją przestrzeni publicznej. Z jednej strony zamykają bezkolizyjne przejście podziemne, które służyło tutaj od kilkudziesięciu lat wszystkim mieszkańcom, a z drugiej planują wybudowanie jakichś dziwnych membran z windami, które będą zamykać korytarz powietrzny, tak ważny dla przepustowości powietrznej tego miejsca. Takim pomysłom, takim inwestycjom mówimy nie i będziemy się im sprzeciwiać. Oczywiście ktoś może mieć do nas pretensje i uwagi, że my najczęściej tylko protestujemy przeciwko czemuś. Ale jeżeli mamy we Wrocławiu złego gospodarza i coraz gorsze pomysły i plany związane z przebudową i budową naszej infrastruktury, no to musimy przeciwko temu protestować i dlatego jesteśmy tu dzisiaj, żeby zamanifestować nasz sprzeciw wobec tej absurdalnej, kosztownej, kolejnej inwestycji, a właściwie dewastacji przestrzeni publicznej. O, tyle, jeżeli chodzi. Bardzo dziękujemy za
Dziękuję bardzo.